Od pierwszego marca pacjenci polscy mają dostęp do lenalidomidu w pierwszej linii. Również mamy dostęp do pomalidomidu, to już było wiele lat temu, i do Darzalexu, czyli do podskórnej formy daratumumabu. Czekaliśmy na to kilka miesięcy, stało się to faktem od pierwszego marca. Ja sam w tym momencie mam kilkunastu pacjentów, których przestawiłem na formę, z formy dożylnej na formę podskórną. Pacjenci korzystają każdego dnia. Dzięki temu mogą być w klinice dosłownie kilka minut, bo lek jest podawany trzy do pięciu minut, natomiast wcześniej ten lek był podawany kilka godzin. Także tutaj pacjent ma poradę ambulatoryjną i podanie leku i, i wraca do domu. Także to leczenie się bardzo zmieniło. Pacjenci żyją dużo dłużej. Średnie przeżycie jest około siedem do dziesięciu lat i mam nadzieję jeszcze się zmieni, bo mamy dostęp do nowo, innowacyjnych terapii, myślę o komórkach C A R T-cell, które jeszcze nie są refundowane, ale dwie procedury są już zarejestrowane u pacjentów ze szpiczakiem. Szpiczak to choroba ludzi starszych. Średnia, mediana rozpoznania to jest między sześćdziesiątym a siedemdziesiątym rokiem życia, ale chorują coraz częściej młodsi pacjenci. Z mojego doświadczenia wynika, że około dziesięć procent pacjentów choruje poniżej pięćdziesiątego roku życia. Oni oczekują normalnego życia i rzeczywiście dzięki nowym terapiom, które weszły od wielu lat i wchodzą coraz szerzej, oni mają możliwość przyjmowania tych leków i normalnej pracy, rozwijania swoich pasji, pasji, normalnego życia. Prowadzę od kilku lat krakowską grupę wsparcia. Dosłownie w ubiegły weekend wszedłem na Kasprowy Wierch z dwoma pacjentami. Jeden ma czterdzieści dziewięć lat, a drugi pięćdziesiąt siedem. Udało nam się to wspólnie zrobić. Każdy z pacjentów, którzy jest poniżej sześćdziesiątego roku życia, ma tak zwane leczenie indukcyjne i tutaj można coś poprawić, ponieważ leczenie z wykorzystaniem Darzalexu, daratumumabu jeszcze jest nierefundowane. Oczekujemy na to od wielu miesięcy i mam nadzieję, to się spełni, ponieważ indukcja trzy cztery cykle daratumumab, bortezomib, lenalidomid i deksametazon to jest najlepsze leczenie na świecie. Później procedura przeszczepu szpiku i pacjenci po takim leczeniu przez wiele lat mogą być aktywni zawodowo, mogą rozwijać swoje pasje, nie muszą być leczeni. W szpiczaku jest tak, że im lepsze leczenie na początku, tym pacjent dłużej żyje. Także kiedyś była taka teoria, że lepsze leki zostawmy sobie na później. Tak nie jest. Zdecydowanie tak zwany złoty strzał, czyli to, co pacjent powinien dostać najlepszego, obowiązuje od początku, czyli Darzalex, bortezomib, lenalidomid i deksametazon, takie czterolekowe leczenie. Odpowiad-, ci pacjenci odpowiadają w stu procentach i później procedura przeszczepu szpiku pogłębia jeszcze tą odpowiedź, także ci pacjenci wracają do normalnego życia po takim leczeniu.